Dzień dobry, bardzo mi miło Państwa powitać na konferencji Twojego Ruchu, a w zasadzie w tej chwili to można powiedzieć Europy Plus Twojego Ruchu. Z, z nami jest pani Ewa Wójciak i przewodniczący Janusz Palikot. I pozwolę sobie na krótki wstęp. Otóż Ewa Wójciak, pewnie nie trzeba nikomu przypominać, to wieloletnia dyrektorka Poznańskiego Teatru Dnia Ósmego, alternatywnej poznańskiej sceny, która została założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Wtedy był to teatr studencki. Realizowane przez Teatr Ósmego Dnia spektakle były ostrymi i ironicznymi komentarzami dotyczącymi P R L-u, współczesności tamtej i ówczesnych władz. Podczas stanu wojennego zespół występował na ulicach i w kościołach. Ewa Wójciak, Wójciak to legenda poznańskiej sceny artystycznej, aktorka jednego z najważniejszych teatrów w Europie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, wreszcie działaczka opozycyjna w okresie P R L. W tym czasie była inwigilowana, wielokrotnie zatrzymywana, w stanie wojennym brała udział w nielegalnych przedstawieniach teatralnych. Od dwa tysiące, od dwutysięcznego roku jest dyrektorką Teatru Ósmego Dnia, a także autorką tekstów i manifestów programowych teatru. Doprowadziła między innymi do wystawienia spektaklu Teczki w dwa tysiące siódmym roku poruszającego problematykę inwigilacji w P R L-u. Bohaterka filmu do-, dokumentalnego w reżyserii Marcina Więcława z cyklu Byłem figurantem S B. To tyle tytułem bardzo krótkiego wstępu. Obszerniejszy materiał Państwo dostali, mówię tutaj o mediach, na maile. Jeszcze raz przedstawiam i witam serdecznie Ewę Wójciak i oddaję głos Januszowi Palikotowi.
Proszę Państwa, chciałem Państwu powiedzieć, że pani Ewa Wójciak będzie naszą jedynką do Parlamentu Europejskiego. Przyjęła taką propozycję z Łodzi. Bardzo się cieszę z tej decyzji. To jest decyzja, która ma bardzo wiele znaczeń, bardzo wiele sensów. Zacznę od tego pierwszego, który się wiąże z tą, wiąże z tą nagrodą dzisiejszą dla Włodka Pawlika, to, tym, tym Oscarem muzycznym za jego płytę Noc w Kaliszu, i która, która pokazuje, jak wielki potencjał Polska ma w jakby zbudowaniu swojego wizerunku przez kulturę. W zasadzie nie wiem, czy sobie przypominamy jakieś inne wydarzenie dotyczące, nie wiem, przemysłu, czy nauki, czy czegokolwiek innego, które wprowadza Polskę na pierwsze strony gazet, serwisów informacyjnych. Są najczęściej rzeczy związane z kulturą. Jeśli nasz kraj może w krótkim czasie zbudować sobie wizerunek kraju innowacyjnego, kraju właśnie zdolnego do wysokich technologii, kraju, gdzie, za, w który, za produkty którego warto zapłacić więcej, bo są one, bo pochodzą właśnie z takiego kraju, to tym narzędziem, najlepszym narzędziem zmiany jest polska kultura.
I polska muzyka, polski teatr, polska, polska literatura, polskie kino, wciąż jeszcze sztuki plastyczne. W zasadzie w każdej dziedzinie kultury Polacy dzisiaj mają jednego, dwóch, trzech światowych przedstawicieli w pierwszej dziesiątce. To dotyczy i głosów operowych, i przedstawień operowych, i teatru zwykłego, i teatru ulicznego, i dotyczy właśnie, jak już wspomniałem, muzyki, muzyki filmowej, sztuk plastycznych, bardzo wielu innych dziedzin. Nie ma ani jednej innej dziedziny w gospodarce, w polityce, w obronności, w jakiejkolwiek innej dziedzinie, gdzie mielibyśmy taki potencjał, jaki mamy w kulturze. Stąd też my chcemy świadomie Europa Plus, Twój Ruch, przez ludzi kultury, takich jak Kazimierz Kutz i Ewa Wójciak, pokazać Europie Polskę inną, Polskę nowoczesną, Polskę na najwyższym poziomie. To, jak sądzę też, nie jest tylko kwestia wizerunku, tylko ten wizerunek bardzo szybko przekształca się i przenosi się na zarobki, na pieniądze, bo płacimy za kosmetyki francuskie więcej, bo są francuskie. Płacimy za odzież włoską więcej, bo jest włoska. Za oliwę włoską płacimy więcej niż za grecką czy hiszpańską, bo jest z Włoch. A za tym kryje się cały ten potencjał kulturowy, który te państwa zbudowały i dzięki czemu dodają do każdego produktu, który sprzedają, trochę więcej pieniędzy. Więc kultura jest i może być taką dźwignią i naszej obecności w Europie, i naszego rozwoju gospodarczego. Ale ta dzisiejsza nominacja ma dla mnie też bardzo ważne, osobiste znaczenie. Poza tym, że jesteśmy rówieśnikami z Teatrem Ósmego Dnia, bo urodziłem się w tym samym roku, w którym powstał Teatr Ósmego Dnia. Jeszcze wtedy nie Ewa go zakładała i nim kierowała, ale rzeczywiście jesteśmy w tym sensie takimi bliźniakami, można powiedzieć, z Teatrem Ósmego Dnia. To rzeczywiście Teatr Ósmego Dnia, szczególnie dla mnie, ja wtedy po raz pierwszy się zajmowałem teatrem w latach osiemdziesiątych, niósł nadzieję i niósł tę nadzieję najbardziej zasadniczą i najbardziej istotną dla naszego dzisiejszego ugrupowania, a mianowicie nadzieję wolności. Nadzieję wolności i to trwanie na straży wolności, czasem płacąc, tak jak w latach osiemdziesiątych, ogromną osobistą cenę i też cenę artystyczną, czy dzisiaj także, stojąc na gruncie tej samej wolności i nieraz formułując opinię wbrew większości. Wbrew większości, która często zniewala nas do pewnej poprawności i chce nam zabronić manifestacji wolności. Ewa jest osobą, która no właśnie też i dzisiaj mówi, że tę wolność musimy walczyć, o tę wolność musimy walczyć każdego dnia i każdego dnia ją na nowo wywalczyć. I to, że osoby tak niezłomne, O, osoby, które rzeczywiście, jak to bardzo ładnie mówi Andrzej Celiński za Hłasko, stąpają po szczytach naszych możliwości. Z tego powodu, że taka osoba, tak niezwykła osoba jest na naszych listach, jestem strasznie wdzięczny i dziękuję za tę decyzję, bo dla każdego artysty taka decyzja wejścia w politykę jest decyzją trudną. Bardzo ci dziękuję i jestem pewien, że w Łodzi zdobędziesz mandat do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję bardzo. No i co, co może dwa słowa od ciebie, dlaczego się zdecydowałaś kandydować? I, i... <clears throat>
Zdecydowałam się kandydować po jakimś dosyć zresztą długim, długim czasie i walce z myślami, ponieważ spędziłam rzeczywiście w przestrzeni kultury i sztuki lat kilkadziesiąt. Rzeczywiście w europejskiej przestrzeni, bym powiedziała, ponieważ zgodnie z tym, co mówi Janusz, polska sztuka, polski teatr, polska muzyka są bardzo poważnym ambasadorem Polski w świecie. W znacznie większym stopniu przynoszą Polsce takie sukcesy medialne i promocyjne niż wiele innych dziedzin. Mało o tym mówimy, mało na to zwracamy uwagę, ale, ale taka jest prawda, wiem o tym i sama tego doświadczałam. Ja jestem w związku także z, z tym wszystkim, co mnie dotyczy, a więc z przeszłością, z walką o wolność w czasie P R L u, z, z zmaganiem się z tamtą rzeczywistością, też wielkim euroentuzjastą. Bardzo wierzę w Unię Europejską i bardzo wierzę, że jest to projekt, z którym dla nas pojawiła się szansa, być może pierwsza w naszej, w końcu wiemy, bardzo trudnej historii. I dlatego myślę sobie, że tacy ludzie z takim entuzjazmem do, do Unii Europejskiej są tam gdzieś potrzebni. Ludzie, którzy mają ten entuzjazm i którzy wiedzą także, że częścią Unii Europejskiej y, powinna być Polska taka y, nie stojąca ciągle w kolejce po, po pieniądze, tylko, tylko twórcza. Polska, która też kreuje ten obraz Unii Europejskiej. Mam poczucie, że nadszedł ten czas, żebyśmy byli już teraz także my, Polacy, współautorami tego projektu. Dzisiaj nadszedł, jak wiemy, czas poważnego eurosceptycyzmu, nie tylko w Polsce, ale także w, w Europie. Jest nawet tak, że pewnie do Europarlamentu przedostanie się bardzo wiele sił osób, które tak naprawdę są przeciw idei wspólnej Europy. Więc pomyślałam sobie, że bardzo chciałabym o to zawalczyć, żeby Unia Europejska rozwijała się, trwała przy polskiej twórczej, rzeczywiście partnerskiej, intelektualnej współpracy. Mam nadzieję, że skoro będzie tam jeszcze Kazimierz Kutz, to też uda nam się silniejszym głosem przekonać wszystkich tych oczywiście ważnych ludzi od ekonomii, że częścią tej ekonomii jest także kultura.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Tomasz Grzelewski, Telewizja Superstacja. Na początek proste pytanie, dlaczego z Łodzi, a nie z Poznania?
Z Łodzi, z, z Łodzi dlatego, że z Poznania kandyduje Marek Siwiec, który był posłem do Parlamentu Europejskiego w poprzednich kadencjach i byłoby bardzo niezrozumiałe, że ktoś o tak utrwalonym już reprezentowaniu Poznania do Parlamentu Europejskiego nagle jest z innego miasta, a nie z tego. To raz, a, a Ewie chcieliśmy zaproponować jedynkę. Dwa, Łódź ja oceniam razem, paradoksalnie, proszę mnie trzymać za słowo, z Lublinem i z Bydgoszczą za te trzy miejsca, w których będziemy mieli europosłów w dwa tysiące czternastym roku. Po trzecie wreszcie, Łódź to jest przecież Łódzka Szkoła Filmowa, to jest najlepsze w Polsce Muzeum Sztuki Nowoczesnej, to jest Łódź Kaliska i to jest cała masa innych
Łódzkie spotkania teatralne.
cała masa różnych instytucji kultury, gdzie Ewa bywała, grała i w ogóle dla Łodzi, w takiej strategii myślenia o Łodzi, rozwinięcie w ogóle produktów w kulturze przy obecnym, obecnym stanie tego miasta jest jedną z największych nadziei na, na odbicie się od pewnego, pewnej stagnacji, która niestety w Łodzi ma miejsce. A poza tym Łódź lubi kobiety, więc kobieta z Łodzi to dobra, a, a, to dobry wybór także z tego punktu widzenia.
To mam jeszcze jedno pytanie. Oczywiście, gdy okazało się, że to pani właśnie będzie kandydowała z numerem jeden z Łodzi. Tutaj oczywiście w Sejmie pojawiły się, proszę państwa, komentarze. Komentarze odnoszące się do pani wpisu na Facebooku. Polityka to zajęcie dla osób dosyć takie ciężkie i twarde. Komentarz jeden, który chciałbym państwu przytoczyć, brzmi w ten sposób, że nic dziwnego, że pan, panie przewodniczący, proponuje pani start do, do Parlamentu Europejskiego w wyborach, ponieważ pan hołduje takim wypowiedziom, jakie w zeszłym roku pani zamieściła na Facebooku.
Po pierwsze, jeśli o mnie chodzi, to ja jestem za tym, żeby artyści mieli pełną wolność w mówieniu i w ogóle za wolnością wypowiedzi. Przeciwko tym wszystkim paragrafom dwieście dwanaście, sto dziewięćdziesiąt osiem i tak dalej, które ograniczają i karzą za swobodę wypowiedzi. I to, i to może właściwie koniec, kropka. Wolność przede wszystkim. To jest jedna z tych pięciu wartości, oprócz zaufania, pracy, rozwoju i postępu, które organizują cały program Twojego Ruchu i Europy Plus. I to raz, a dwa, no tak jak powiedziałem, tę wolność trzeba codziennie zdobywać na różne sposoby. Mi ta wypowiedź nie przeszkadza, to jest wypowiedź, która, do której artysta ma prawo.
Pani jest świadoma tego, że w czasie kampanii wyborczej pani nieraz będzie pytana, będzie się wracało do pani wypowiedzi i
Zdaję sobie z tego sprawę oczywiście, ponieważ no, pamiętam dobrze, co działo się tuż po tym, jak na moim prywatnym wpisie właśnie posłużyłam się słowem tak, takim, które uważa się za powszechnie, powszechnie się uważa za obraźliwe, aczkolwiek myślę, że również powszechnie się go używa w prywatnych rozmowach, w stanie skrajnych emocji. Ja nie mam potrzeby wracania do tego. Byłam wówczas świeżo po podróży do Chile i do Argentyny, gdzie spędziłam sporo czasu chodząc po różnych miejscach kaźni. Naprawdę bardzo się wtedy do tego przyłożyłam. Jest mi to bliski temat. Ja jakby zawsze się tym zajmowałam i w teatrze, i w życiu. I to było wstrząsające, bardzo traumatyczne doświadczenie. To, co tam widziałam, chodziłam w miejsca, gdzie ludzi mordowano, gdzie, gdzie dokonywano naprawdę zbrodni, o jakich trudno tu często nam w ogóle myśleć, bo jakoś szczęśliwie nasza historia nas przed tym uchroniła. Byłam bardzo emocjonalnie do tego nastawiona. Wiem, że w Argentynie Kościół ściśle współpracował z juntą. I nie było tam różnicy zdań. W Chile było już to bardziej skomplikowane i w Chile trochę jak w Polsce Kościół też pełnił rolę w dużej części taką y, pomocową i solidarnościową z, z ludźmi. Natomiast w Argentynie y, była to po prostu współpraca bardzo ścisła, stąd y, wiedząc, znając losy wielu ludzi, także mając wielu bardzo przyjaciół, którzy są dzisiaj od tamtego czasu emigrantami w Europie, no tak zareagowałam.
ja pytałem, pytałem dlatego, ponieważ pani, jak pani, jak pani powiedziała, nie ma potrzeby powracania do tych słów, niemniej jednak na spotkaniach wyborczych takie pytania będą padały, bo nie tylko zwolennicy, ale i skrajni przeciwnicy będą uczestniczyli.
Zdaję sobie sprawę, oczywiście. Zdaję sobie sprawę. Dziękuję.
A wie pan, z drugiej strony dodam tylko jedno zdanie. No, e, czy jeśli ukrywa się człowieka, który, oskarżonego o straszne zbrodnie pedofilii, ukrywa się go w Watykanie, to to jest dobre, czy to jest złe? To jest złe. I nic z tego nie zmieni. To jest po prostu oparte na faktach. Ja też nie widzę wielkich zmian póki co w polskim kościele. Księża, którzy ukrywali pedofilii, wciąż pełnią dzisiaj najważniejsze funkcje w, w hierarchii tego kościoła. W związku z tym to zobaczmy, aż te działania Franciszka, bardzo sprawne P R-owo, przeniosą się faktycznie na zmiany. Wtedy wszyscy przyklaśniemy.
Dziękuję bardzo i proszę o jeszcze fragment muzyczny na zakończenie, tak jak obiecaliśmy, i zapraszam na następne konferencje.
O właśnie.
Świetną, świetny spektakl muzyczny do wierszy Czechowicza w Lublinie w zeszłym roku. Włodek Pawlik, wspólny nasz kolega Janusz Opryński z Lublina to trochę podreżyserowywał. I to jest świetne, bo, bo właściwie poza Grechutą nie było ani jednego udanego przypadku, żeby ktoś zrobił muzykę do wierszy Czechowicza. Włodek Pawlik zrobił tam kilkanaście przebojów, naprawdę znakomitych. Śpiewa Kuba Badach, Dorota Miśkiewicz i cała masa innych ludzi i to jest super muzyka. Przez ostatnie kilka miesięcy prawie co drugi, trzeci dzień słucham tej płyty, jest tak świetna. Dzięki. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.